Najgorsze jest to, że się naopowiadałem. Chyba się nie nagrało. No więc dzisiaj już nie piję wody mineralnej, tylko piję piwo bezalkoholowe. E34. E34, czyli pierwszy kontakt z BMW. Strzał w dziesiątkę. E34, rok 88 produkcji. 525, silnik M20, czyli stara rządowa szóstka. Jeszcze pamiętająca E28, albo nawet jeszcze wcześniej. Chyba wcześniej. Bardzo fajna jednostka, wszyscy mówią, że ona nie jest fajna, znaczy dużo ludzi mówi, że ona nie jest fajna, uważam, że jest bardzo fajna, tylko trzeba o nią dbać. Ona miała bardzo wrażliwą głowicę na przegrzanie. W związku z tym trzeba było bardzo dbać o układ chłodzenia, bo inaczej te głowice po prostu strzelały i w tej chwili myślę, że na rynku już nie ma głowic takich, no w ogóle nie ma głowic po prostu tego modelu. Wiem, że tam kombinowali, spawali, te spawy nigdy nie wychodziły. Nawet w tamtych latach, jak miałem to auto, pamiętam, że była jakaś firma, która te głowice robiła, to znaczy robiła w zamienniku, nie wiem jak jest teraz. Ale już wtedy to był element niedostępny. W każdym bądź razie 525, rok 2000 albo 2001. Moje pierwsze BMW, moje pierwsze spotkanie z BMW E34 w manualu M20, tak jak powiedziałem, 170 koni. A tam oczywiście bite z każdej strony, ale nieważne, to było czarne BMW na czarnych blachach. To były te czasy jeszcze jak jechało czarne BMW na czarnych blachach, to ci wszyscy ci zjeżdżali z lewego pasa, bo myśleli, że jakiś okropny jedzie zwyrodnialec albo przestępca. Takie to było śmieszne, bo wtedy E34 było kojarzone jeszcze z gangsterką, z jakimiś bandziorami.
Tak czy inaczej, to było moje pierwsze BMW, od razu zauroczenie, od razu pokochałem tą markę. Świetny samochód, sprawia wiele problemów, bo był oczywiście przerobiony na gaz, gaz pierwszej generacji, czyli tej kurwa najprostszej takiej na śrubę, czyli był mikser gazu wpierdolony między przepływomierz a coś tam, już nie pamiętam coś tam, no i kompletna zwężka do lotu, no i tam ten gaz był, czyli jakby cała filozofia i cały system, kurwa, wtrysku wielopunktowego sterowany komputerem został przez Polaków, kurwa, po prostu wypierdolony i skład mieszanki ustalało się po prostu, kurwa, prymitywnie niż w gaźniku, także, kurwa, to była doskonała instalacja. No właśnie. <clears throat> Pierwsze skojarzenia pozytywne, pierwsze skojarzenia negatywne z moim pierwszym BMW. No to chyba negatywne, to znaczy <laughs> oczywiście głowica padła, trzeba było ją jakoś tam regenerować, chyba kupić nową, znaczy nową używaną. Się nowych nie kupowało takich rzeczy wtedy. Tam pamiętam, że regulacja zaworów odbywała się ręcznie i też nie każdy to potrafił, wbrew pozorom. Często słyszałem M20, jak stukało, kurwa, ti, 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 jak trochę jak diesel. Moje nie stukało. Bardzo fajnie to jeździło, no to w ogóle dla mnie był szok, nie? Przeskoczenie to był przeskok, to znaczy w ogóle inna filozofia motoryzacji z Mercedesa, który był pięknym samochodem, wspaniałym i bardzo dobrze go wspominam. To jednak E34 to była troszkę inna epoka, inny samochód, inne właściwości jezdne, które od razu kupiłem, od razu pokochałem i do tej pory jakby, czy kurwa nawet nie jakby, tylko do tej pory jestem z tymi autami, 20 lat już. Zalety, zalety, zalety. Miał bardzo fajne wyposażenie, bo to było jedno z pierwszych roczników, to było 8.8, ale już miał dwustrefową klimatyzację, ale automatyczną, co w E34 się rzadko zdarza, szczególnie w takich dosyć ubogich wersjach silnikowych, bo to było jednak tylko 2,5 litra. Miał właśnie klimę automatyczną, elektrykę, no wiadomo, tam jakieś pierdoły, nie miał poduszek powietrznych. Miał tapicerkę chyba w welurze, ja potem mu wrzuciłem sporty, bo to oczywiście jak to robiłem często w samochodach, że albo wrzucałem w BMKach komforty, albo sporty, bo zwykłe stołki to się do niczego nie nadają. Samochód bardzo fajny. Włożyłem kupę kasy w niego, ale dawał też dużo radości z jazdy, gdyby nie właśnie wspomniany gaz. Kurwa, bo to jeszcze były czasy, gdzie nie było instalacji sekwencyjnych, to znaczy może i były, Ale nie były popularne i w moim aucie była ta najprostsza, która kurwa właściwie była prostsza niż kurwa gaźnik. To był polski kurwa albo włoski gaźnik LPG. No i z tym są związane bardzo śmieszne historie, śmieszne, ale zarazem też kurwa przerażające, bo pamiętam, jak jedziemy nad morze, uprzedzam sznur samochodów z prędkością oczywiście niedozwoloną i w pewnym momencie kurwa jeb, nie? Czyli gaz strzela w kolektor ssący, auto traci moc i nagle nie wiadomo, co tu dalej robić, to znaczy nie masz wyjścia, musisz hamować, gdzieś uciekać. Raz się uda, raz się nie uda. Mi się to wtedy udało, to jest jedna historia, bo te instalacje gazowe miały to do siebie, że po prostu strzelały w kolektor, no i tam był jakiś upust tego, no i auto gasło po prostu i trzeba było po prostu, kurwa, tak jak cię zatrzymuje, o, lizakiem, kurwa, policjant, tak cię zatrzymał gaz. W każdym bądź razie to była jedna historia, ale druga historia, którą pamiętam, a propos gazu na śrubę, to pamiętam historię, jak pojechałem właśnie, chyba nawet po tej akcji pojechałem do, kurwa, majstrów od LPG. No i to wiadomo, szopa taka, ale gdzieś tam wyczytałem, że to są zawodowcy. Wjeżdżam BM-ko, panowie, to proszę podregulować, bo coś mi tam strzela ta BM. I dobra, dobra, wjeżdża, wjeżdża. Zobacz, moment. Kurwa, tu jest gorąco. Zawsze przy regulacjach LPG i w ogóle przy mechanice takiej właśnie wysokich lotów jest dwóch fachowców. Jeden jest mądry, a drugi jest od zapierdalania. No i mądry wsiadł do samochodu mojego, zaczął dodawać gazu, a ten od tej brudnej roboty regulował dawkę gazu tą śrubą. Dwóch fachowców. No i jeden dodaje gazu, a drugi kręci śrubą. No i ten, który kręci śrubą, mówi: dawaj jeszcze gazu, jeszcze gazu, jeszcze gazu. I to wum, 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 a nagle jeb! Ale to było takie pierdolnięcie, że ten, który stał nad tą śrubą przy kolektorze ssącym, stał i ja widziałem, jak w zwolnionym tempie leci mu czapeczka z daszkiem, kurwa, do góry. Leci i spada gdzieś tam w garażu, a ten, który dodaje gazu, mówi: o kurwa, ale jebło. <laughs> No i tak to wyglądały regulacje, kurwa, LPG w tamtych czasach. No i naturalnym przejściem to było poszukiwanie BM-ki mocniejszej. No i nadarzyła się taka okazja, bo znalazłem w ogłoszeniu z Wrocławia E34, 93 rok z V8. No więc to pamiętam, że to dużo przekraczało mój budżet, ale to w ogóle nie było bata, żeby tego nie kupić, więc szybko sprzedałem E34. Już nawet nie pamiętam, kto ją kupił.
Nieważne, to nie ma znaczenia. No i to już był zupełnie inny świat. Jak wskoczyłem w V8 z tego M20, to już wtedy po prostu to był szok. To był, nie wiem, 2001, może drugi rok. To był kosmos. To M60, to było M60 3-litrowe w manualu. To był totalny kosmos. To ja wtedy byłem w siódmym niebie. To chyba było wtedy takie największe wow motoryzacyjne moje, nie? Że mam kurwa V8, która zapierdala, która robi wrażenie na mnie kompletnie i jeszcze robi wrażenie na innych i no, w ogóle to był doskonały samochód. Nie mam teraz porównania, nie? Bo teraz też jeżdżę V-ku, ale to już jakby to pierwsze wrażenie, jak się kupi pierwszy samochód z V8, jest po prostu jakby nie do porównania do niczego. I to właśnie to było M60, 3-litrowe w manualu, bardzo dobrej wersji wyposażenia, fotele w prądzie, wiadomo, klima też automatyczna, rolety, tył, z tyłu, znaczy tylne, w drzwiach, skóra, no generalnie bardzo, bardzo, bardzo fajna opcja. Srebrna na kołach 17, obniżona, mechanicznie była zajebista, tam koleżka, którego kupiłem, władował w nią kupę forsy. Jedynie była z każdej strony była tłuczona, bo to też były te czasy, nie wiem, czy teraz tak już jest, ale chyba już tak nie jest, że ją po prostu wali na ubezpieczenie z każdej strony, obcierka i szkoda, i obcierka i szkoda, i po prostu robili ją tam na PZU czy tam na inną ubezpieczalnię. A jak to bywa z kolorami srebrnymi, no to była cała łaciata, ale mi to w ogóle nie przeszkadzało, ponieważ mechanicznie było zajebiście i zapierdalała i tym się jeździło tak doskonale, że ja byłem w niebo wzięty. Pamiętam, jak pojechaliśmy z przyjaciółmi do Chorwacji i pamiętam, jak wieczorami, a właściwie w nocy, brałem tą fałkę i dla czystej przyjemności jeździłem tymi krętymi uliczkami w Chorwacji, po to, z uchylonymi szybami i napierdalałem gaz ile wlezie po to, żeby posłuchać dźwięku V8, który się odbija od tych ścian. To po prostu poezja była. Wszystkich tam straszyłem tą V8, ale to była czysta frajda, nie? Jeździłem tylko po to, żeby słuchać dźwięku i jeździłem z kumplem i żeśmy dawaj teraz, jeb, nie? I